Dzień dobry, serdecznie witam. Dzisiaj mówię tematykę związaną z wstawianiem i edycją tabeli w dokumencie. Następnie mówię edycja atrybutów tekstu, który będzie wstawiany w tabeli. A więc otwieramy naszą przeglądarkę, wpisujemy adres Google, logujemy się na nasze konto na Gmailu, moje konto testowe. Jesteśmy już zalogowani. O tym świadczy tutaj nasza ikonka naszego konta. Klikamy na te 9 punktów, które otwierają nam dostęp do naszej aplikacji, które są na naszym koncie Gmail. Otwieramy edytor tekstu. I teraz wykorzystam tekst bajki o trzech świnkach. Kopiuję cały tekst. W celu skopiowania całego tekstu naciskam lewy Ctrl i literkę A. Zaznaczyłem cały tekst. Teraz, żeby skopiować ten tekst, naciskam lewy Ctrl i literkę C. Minimalizuję to. Otwieram edytor tekstu, który jest dostępny w usłudze Gmail. Po uruchomieniu wklejam nasz tekst. Ctrl V. Mamy wstawiony cały tekst, który miałem przygotowany. I teraz na przykład w tym miejscu chcę wstawić tabelkę. Klikam tutaj na początku wiersza, który chcę opuścić. Naciskam klawisz Enter. Wiersz został przesunięty o jedną pozycję niżej. I teraz wstawiamy sobie tabelkę. Robimy wstaw, tabela. Wybierzemy sobie tabelkę 5 kolumn i 6 wierszy. Mamy wstawioną tabelkę i wypełnię tę tabelkę krótkim tekstem. Lato. Mamy tekst wpisany i teraz chciałbym ten tekst wyrównać w naszych komórkach. Nie muszę zaznaczać tekstu, wystarczy, że kliknę w daną komórkę i wykorzystuję te same ikonki, które służą do wyrównywania tekstu w dokumencie. A więc mamy wyrównanie do lewej strony, teraz środek, Do prawej strony i wyjustowanie. I tu zrobimy sobie środek. Zobaczcie bardzo ważną rzecz. Tutaj mam wyjustowanie i tu mam do lewej strony. W obu komórkach tekst jest wyrównany do lewej strony. Ale jeżeli ja tutaj na przykład jeszcze wpiszę jesień, zobaczcie, że ten tekst został wyrównany tutaj w pierwszym wierszu do lewej i do prawej strony naszej komórki. Ja tutaj w komórce, która jest wyrównana do lewej strony, wpiszę ten sam tekst. I zobaczcie, jaka różnica jest. Ten tekst tutaj w tej komórce jest wyrównany do lewej strony. W tej komórce tekst jest wyjustowany. I teraz jaka różnica jest? Jeżeli jest wyrównany do lewej strony, z lewej strony mamy tekst w linii prostej, można powiedzieć. Jakbyśmy poprowadzili linię prostą, to będzie prosto. Tutaj mamy różne zakończenia tekstu w zależności od tego, gdzie się kończy. Tutaj zobaczcie, tekst automatycznie będzie wyrównywany do lewej i do prawej strony. O, tutaj lepiej widać. Jeżeli ja tutaj wpiszę ten sam tekst, zobaczcie, że przy wyrównaniu do lewej strony tekst zawsze jest równy do lewej krawędzi, natomiast prawa strona jest, można powiedzieć, taka poszarpana w zależności od tego, gdzie się kończy nam dany wiersz. Jeżeli mamy tekst wyjustowany, tak jak tutaj w tym przypadku, to tekst jest wyrównany do lewej i prawej strony. Jeżeli tutaj sobie klikniemy i zrobimy wyrównanie do lewej strony, mamy tekst zrobiony tak samo jak tutaj. Natomiast jeżeli sobie zrobimy wyjustowanie, mamy tutaj wyrównanie do prawej strony, to wtedy tekst po prostu jest wyrównany do prawej strony, z lewej strony jest nierówny. I następnie możemy sobie tutaj jeszcze zrobić wyrównanie do środka. Także tu również. Także w ten sposób możemy sobie edytować tekst w komórkach. Możemy teraz zaznaczyć sobie wszystkie komórki w pierwszym wierszu. W tym celu klikamy lewy klawisz myszki, mamy naciśnięty i przesuwam w prawą stronę. Mam zaznaczone dwie komórki, 3, 4, 5. Puszczam lewy klawisz. Tutaj wybieram wyrównanie do środka. Mamy cały tekst wyrównany do środka komórki. Następnie mogę zmienić sobie rodzaj czcionki.
Na przykład na Times New 10 i wybierzemy sobie rozmiar 14. Mamy rozmiar 14 i jeszcze sobie pogrubimy, bo to na przykład będzie nazwa kolumny. <clears throat> Mamy zedytowany tekst w naszej komórce, w naszej tabelce. Teraz możemy przystąpić do pokolorowania, wypełnienia jakimś kolorem naszych komórek. Klikamy w dowolnej komórce, następnie wybieramy tutaj kolor tła. Klikamy na listę, rozwija się nam menu takie podręczne i możemy, wybierając dany kolor, zmienić kolor dla naszej komórki. Po kliknięciu w daną komórkę, dana komórka nam się automatycznie zaznacza. Chociaż jeżeli klikniemy raz bez przesuwania myszki, to komórka nam nie zmieni koloru. Natomiast dopiero zmieni, gdy wypełnimy to kolorem. Natomiast jeżeli ja nacisnę lewy klawisz i przesunę w prawą stronę kawałek, to mam zaznaczoną całą komórkę. A więc jeżeli kliknę tylko w komórce, mam możliwość zmiany koloru komórki. Natomiast jeżeli kliknę w komórce i przesunę kursor w prawą stronę lekko, to zaznaczy nam się cała komórka. A więc tutaj, jeżeli na przykład kliknę w tym miejscu lub tym i na przykład wybiorę sobie czcionkę 18, to nic się z tekstem nie stało. Natomiast jeżeli ja kliknę tutaj i przesunę w prawą stronę, to zaznaczę cały tekst w komórce. I teraz, jeżeli wybiorę inny rozmiar, to tekst w danej komórce zmieni się. To samo dzieje się tutaj. Jeżeli ja kliknę w komórce, tutaj nie ma tekstu. W związku z czym, jeżeli ja w tej chwili ustalę sobie rozmiar tekstu na przykład na 24 i coś piszę, to ta czcionka już ma rozmiar 24. Jeżeli ja kliknę tutaj i przesunę kursor myszki w prawą stronę, również zaznaczam parametry do edycji czcionki. I na przykład tutaj mogę sobie zrobić czcionkę ósemkę. Jeżeli teraz będę pisał, to będę pisał czcionką ósemką. Także jak widzicie, mogę w różny sposób ustawiać atrybuty tekstu w danej komórce.
Oczywiście po wpisaniu mogę zaznaczyć sobie jedną lub dwie komórki w zależności od tego, jak chcę. Może być to zaznaczenie kolumny, czy wybranych komórek w danej kolumnie. Mogę zaznaczyć sobie wybrane komórki w wierszu. Mogę również zaznaczyć sobie komórki tutaj w ten sposób. Ale to musi być pełen zestaw komórek do zaznaczania. W ten sposób, jeżeli ja klikam tylko lewym klawiszem myszki, bez wykorzystania innego dodatkowego klawisza. Także w ten sposób możemy sobie edytować. No dobrze, mam wypełniony tekst w komórce i teraz chciałbym ten tekst usunąć. W jaki sposób mogę usunąć tekst, który jest w komórce? Mam dwa sposoby. Mogę. Klikam przed literką i następnie naciskam klawisz Delete. Usunąłem literę. Mogę również kliknąć przed literką, ale teraz muszę nacisnąć klawisz Backspace. I usunąłem tekst. Jeżeli chciałbym usunąć tekst z kilku komórek, na przykład tutaj sobie wpiszemy jakiś tekst i chciałbym usunąć tekst z tych komórek trzech, zaznaczam te komórki i naciskam klawisz Delete i usunąłem tekst w danych komórkach. Teraz co jeszcze możemy zrobić? Możemy ustawić kolor obramowania dla naszej komórki. Klikam w komórce i teraz tutaj możemy wybrać sobie kolor obramowania. Wybierzemy sobie taki ciemniejszy czerwony. Jak widzicie, już zmienił mi się kolor linii. Mogę również zmienić szerokość obramowania, szerokość linii. Tutaj mieliśmy jeden punkt, możemy sobie wybrać na 2,25. Maksymalnie to jest 6 punktów. Kolejny element, który możemy zmienić sobie, to jest styl obramowania. W tej chwili mamy linię ciągłą. Możemy zmienić sobie na wykropkowaną lub kreski. Także w ten sposób możemy edytować sobie poszczególne komórki. Tylko zobaczcie teraz. Jeżeli ja tutaj sobie wybiorę trójkę, następnie wybiorę sobie tutaj kropki i kolor niebieski, to ta krawędź tutaj zostanie zmieniona do komórki, którą edytowałem ostatnio. To samo tutaj. Zrobimy sobie 4,5. Tutaj zrobimy sobie kreskowane i kolor linii zrobimy sobie taki ciemny fiolet. O, także w ten sposób możemy sobie edytować zawartość danych komórek. To znaczy możemy zaedytować sobie kolor komórki i następnie obramowanie komórki. Natomiast możemy również scalić komórki.
A więc zaznaczam sobie tutaj te dwie komórki, naciskam prawy klawisz myszki i z menu wybieramy sobie scal komórki. I mam już połączone dwie komórki w jedną. I mogę wypisać sobie tekst. Tutaj również mogę zedytować sobie tekst w danej komórce. I teraz mam tabelkę. Mam 5 kolumn, mam 6 wierszy. Okazało się, że potrzebuję jeszcze dwa dodatkowe wiersze do wpisania danych. Jak dodać wiersze? Najłatwiej, najszybciej. Klikamy tutaj w ostatniej komórce i naciskamy klawisz Tab, tabulator. Po kliknięciu możemy za pomocą tabulatora przemieszczać się pomiędzy komórkami i zobaczcie, każde przejście z tej komórki do nowego wiersza powoduje powstanie nowego wiersza. I teraz ja tutaj zaprezentowałem Wam połączenie dwóch komórek. Ja te komórki zapełnię sobie kolorem żółtym. Teraz zaznaczę sobie trzy komórki. Prawy klawisz, scal komórki. I mamy również tutaj, skopiuję sobie ten tekst, zaznaczam tekst, Ctrl C, klikam tutaj Ctrl V, mam już tekst i wyrównuję go do środka. Tą komórkę zrobię sobie taką jasno niebieską, turkusowa to właściwie jest. Mogę również scalić cztery komórki. W tej chwili tutaj mamy cztery komórki, ale zobaczcie, że w tej chwili tutaj po scaleniu tych komórek mam tutaj jedną całą komórkę i zaraz zobaczymy, czy uda mi się scalić te cztery. Prawy klawisz, scal. Mamy scalone cztery komórki. Po wstawieniu mamy tutaj tekst wstawiony. Teraz chciałbym sprawdzić, czy mogę te trzy komórki tutaj podzielić ponownie na kolumny, tak jak tutaj mam. W tym celu zaznaczam te trzy kolumny, trzy komórki, przepraszam. Naciskam prawy klawisz myszki i robimy rozdziel komórki.
Mamy ponownie 5 kolumn w naszej tabeli. Także w ten sposób możemy sobie edytować tabelkę w naszym edytorze tekstu, który jest tutaj dostępny. Teraz chciałbym wstawić grafikę. Wcześniej przygotowałem sobie grafikę, którą zapisałem na pulpicie. Mamy tutaj tulipany. Chciałbym wstawić w tych komórkach tutaj na dole grafikę. Przygotowałem sobie wcześniej, już pobrałem z internetu. Wybieramy tutaj ikonkę wstaw obraz. Następnie robimy prześlij z komputera. Na pulpicie otwieram. Mam wstawioną grafikę. Z tym, że tą grafikę możemy jeszcze zedytować pod względem wielkości. Jeżeli kliknę na grafikę, pojawiły mi się takie 4 punkty, 9. Po wstawieniu grafiki, gdy kliknąłem na grafikę, pojawiły mi się tutaj takie punkciki z możliwością edycji rozmiaru naszej grafiki. Jeżeli ustawię kursor myszki tutaj w narożniku, nacisnę lewy klawisz i zacznę przesuwać, mogę zmniejszyć rozmiar naszej grafiki. I tą grafikę również mogę wyrównywać w naszej komórce, a więc mamy lewo, środek, prawo i wyjustowana. Wyjustowana będzie również do lewej strony. I teraz wstawiamy tutaj po wstawieniu grafiki, kopiujemy ją i powklejamy tutaj za pomocą klawisza Ctrl V poszczególne komórki. I teraz w tej komórce będzie grafika wyrównana do lewej strony, tutaj do środka, do prawej i wyjustowana. I tutaj będzie ponownie grafika wyrównana do środka. Także w ten sposób możemy sobie edytować i opisywać grafikę. Możemy również opisać grafikę, która znajduje się w komórce. I w zależności od tego, czy chcemy, żeby napis znajdował się nad grafiką, czy pod. Jeżeli chcemy, żeby to było nad grafiką, klikamy myszką przed naszą grafiką, tutaj po lewej stronie. Jeżeli mamy problem na przykład z zaznaczeniem czy z kliknięciem przed grafiką, bo na przykład włącza nam się tutaj edycja grafiki i tak dalej, możemy kliknąć z prawej strony i nacisnąć strzałkę w lewą stronę. Następnie naciskamy klawisz Enter. Kursorem przechodzimy w górę i piszemy na przykład A więc opisałem grafikę za pomocą tekstu, który znajduje się nad grafiką. Możemy jeszcze zrobić Enter, będzie tutaj opuszczone. Teraz mogę opisać również tutaj tę grafikę w podobny sposób jak tam, tylko w tym przypadku tekst będzie poniżej grafiki. A więc mamy tutaj kotek domowy. Tekst wyrównamy sobie do środka komórki, grafikę również wyrównamy sobie do środka komórki. Także tak możemy edytować sobie elementy, które są w naszej komórce. Możemy komórkę, tak poprzednio, również sobie zedytować. A więc wybierzemy sobie tutaj grubość, rodzaj linii i kolor. Tutaj wypełniliśmy sobie jeszcze kolorem, żeby na przykład była bardziej widoczna. A co teraz zrobić, żeby nie było obramowania tutaj koloru, bo na przykład się pomyliłem. Zrobiłem kolor czerwony, a nie chcę. Mogę tutaj wybrać sobie kolor biały, jeżeli na przykład mamy, lub przezroczysty. I mamy już czyste pole. Teraz wracając do komórki, możemy sobie wybrać jeszcze kolor obramowania. Styl wybraliśmy sobie kropkę, pogrubimy. I w ten sposób mamy na przykład wyrównaną komórkę z danym. A więc mamy tutaj grafikę, która jest wyśrodkowana. Zrobiliśmy sobie tutaj obramowanie, ustaliliśmy grubość obramowania i jeszcze kolor. W tym przypadku tutaj, jeżeli chcemy zedytować tą komórkę, również możemy wybrać sobie kolor obramowania, rodzaj linii, tutaj weźmiemy sobie kreskowaną i na przykład zrobimy sobie na 4,5. Także w ten sposób mogliśmy przystąpić do edycji atrybutów naszych komórek, naszej tabeli. A więc tutaj zmieniliśmy kolor. Kolor komórki zmieniliśmy tutaj za pomocą koloru tła. Obramowanie zmienialiśmy za pomocą kolor obramowania, następnie szerokość obramowania i styl obramowania. Wyrównywanie tekstu w komórce robimy tutaj za pomocą ikony, które służą do wyrównania tekstu w dokumencie, w tym przypadku również do tekstu, który znajduje się w komórce. Jeżeli wstawiamy grafikę w naszej komórce, tutaj również mamy ikonki, które służą nam do wyrównywania grafik w naszym dokumencie, w naszej tabelki i komórki. Także w ten sposób edytujemy tabelkę w dokumencie.
Mam nadzieję, że ten króciutki film pomoże Wam w edycji właśnie tabelki. Tutaj jeszcze mieliśmy scalanie komórek, a więc po zaznaczeniu komórki prawy klawisz scal i mamy już połączone dwie komórki lub więcej. Także w ten sposób możemy sobie edytować tabelkę w naszym dokumencie. Teraz bardzo ważna rzecz. Chciałbym ten dokument zapisać. Klikam polecenie plik, pobierz i robimy Microsoft Word. To będzie dokument tekstowy. Robimy zapisz, ponieważ ja chcę ten dokument zapisać na pulpicie. Robimy OK, pulpit i tutaj wpisujemy sobie tabelka, OK. Jeżeli teraz zminimalizuję, mam już dokument zapisany w formie dokumentu tekstowego. Ale jeszcze ten sam dokument znajduje się na naszym koncie Gmail, w naszej chmurze. Jak to wygląda? Tutaj wystarczy kliknąć przejść do naszej strony, do naszego konta, do naszego edytora. I zobaczcie, mamy tutaj nasz dokument z kotkami wstawionymi w tabelce, ale on nie ma nazwy. Otwieramy go i robimy plik, zmień nazwę. I tutaj mamy tytuł Trzy małe świnki. Jeżeli to nam odpowiada, możemy zostawić, natomiast ja tutaj zrobię sobie edycja tabeli, naciskam Enter, wracam z powrotem do konta głównego i mamy już tutaj temat edycja tabeli. Także mój dokument został już zapisany pod postacią edycja tabeli. Także w ten sposób możemy edytować tabelkę w naszym dokumencie. Mam nadzieję, że film będzie Wam pomocny, przyda się w pracy. Serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału mojego, będzie mi bardzo miło.